Przyszykuje się do wyjścia w pole Piotr Koziak.
Dawaj, Wojtek! Nie baw się, Wojtek, z tym, nie baw się! Bardzo dobrze!
Ponownie widzimy tutaj zawodnika z Jaśnic. Idzie, idzie, on chce tutaj wgnieść tę piękną zbroję. Widzimy ciosy może i nieprecyzyjne, ale za to bardzo mocne.
Ekstra! Dobrze, Wojtek!
W tych walkach co prawda nie chodzi o nokaut, aczkolwiek czasem i się zdarza.
W szrankach numer 2 pojawił się już Krzysztof Chałosiński. Zapraszamy jeszcze Łukasza Wieczorka. A szykuje się Sven Lehmann oraz Daniel Ptaszkowski.